Witam wszystkich serdecznie w słonecznej Kalifornii. Nie no, oczywiście żartuję, ale jest tak gorąco, że aż ciężko się robi. Jestem oczywiście w Jeleniej Górze na swoim mieszkaniu, a więc przed wami drugi odcinek serii filmików Remont mojego mieszkania. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj mam w planach, a tak właściwie w planach na ten odcinek, pokazać wam, jak będę sylikonować to małe takie tutaj podejście, gdzie się łączą dwa panele, gdzie jest bardzo wąsko i nie wiem, jak mi to wyjdzie, tym bardziej, że nie mam za bardzo doświadczenia w sylikonowaniu, ale do odważnych świat należy. Dodatkowo też chcę rozprowadzić elektrykę na suficie, żeby zamknąć sufit już płytami, co też wam pokażę w tym odcinku, jak również sposób, który sobie wymyśliłem i często stosuję na schowanie transformatora pod ledy. I pamiętajcie, że warto robić taki właśnie schowek do transformatora, żeby był łatwy dostęp w razie czego, bo prędzej czy później on się przepali, a jeżeli byłby on na stałe zamknięty płytą, no to w razie takiej ewentualności trzeba byłoby rozcinać tą płytę, wymieniać ten transformator, znowu kręcić jakąś płytę, szpachlować, szlifować, malować, no ale po co to w ogóle robić, jak można to przewidzieć wcześniej. A propos przewidywania czegoś wcześniej, no to też nie zabraknie kilku kwiatków, które mi przed chwilą wyszły, no bo to jest właśnie skutek tego, że mam bardzo dużo pomysłów na minutę i z racji tego, że to mieszkanie już robię xxx czasu z doskoku i też bardzo rzadko, no to wiele rzeczy zapominałem, jakie miałem wizję, no i teraz wszystko finalnie wychodzi. Nie jestem z tego do końca zadowolony, ale już tak zostanie, będę miał przynajmniej nauczkę na przyszłość. Zaczynamy! Dobra, zacznę od położenia silikonu tutaj, a z racji tego, że jest ciężki dostęp i na pewno jakoś normalnie mi pistolet nie wejdzie, no to sobie zabezpieczę taśmą malarską, właśnie żeby w razie czego za bardzo mi się ten silikon nie rozlał. Ale co najlepsze, to i tak prawdopodobnie tego narożnika nie będzie widać, no bo tu ta płyta zostanie wystawiona na 4 cm. No i tak wstępnie patrzyłem, no to raczej nie będzie to widoczne. No ale tak to już jest, jaka ma się chorą głowę. Chociaż przynajmniej tam nie będzie jakiś kurz mi wpadać w tą szczelinę, także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. A przy okazji mam tutaj taśmę z Action za 8 zł. No i ma ona jedną wadę, a mianowicie jak się ją zostawi przyklejoną na dłużej niż 24 godziny, to szybko strasznie się wulkanizuje i później w czasie zrywania pozostawia ten klej. Ale na taką akcję, gdzie ona będzie przyklejona 15-20 minut, jest jak w mordę strzelił. No, oczywiście są problemy techniczne z aparatem, ale no jakoś trzeba sobie radzić. W sensie przed chwilą się wyłączył, ja tutaj kleiłem, więc nie mam tego ujęcia, jak kleiłem tą taśmę. No i też próbowałem wjechać tutaj pistoletem, jednak okazało się, że jedna przejściówka jest za mało, dwie też, no to założyłem trzy końcówki i teraz jako tako jestem w stanie to zaaplikować.
Wczoraj ogólnie to odpaliłem sobie odcinek właśnie pierwszy z remontu na laptopie i zorientowałem się, że jest tragiczna jakość. I teraz pytanie do Was, moi drodzy widzowie, czemu nie piszecie mi takich rzeczy? Ogólnie rzadko kiedy działam na laptopie, nie no w sumie filmy montuję, ale jak coś oglądam, to na telefonie. A mam aparat, który jest w stanie nagrywać 4K i teraz właśnie to ustawiłem. Chociaż wcześniej się przegrzał i nie wiem, czy się przegrzał dlatego, że jest za gorąco, czy w sumie no nie mam pojęcia dlaczego, ale trochę tam jeszcze pokombinowałem w tych ustawieniach, chociaż nie za bardzo się na nich znam i mam nadzieję, że to pomoże. Kurde, lekka patologia trochę z tym silikonem, ale nie poddajemy się. Chyba coś z tego będzie, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, biorę się do ściągania. No nie, znowu się przegrzewa aparat. Znowu mi się wyłączył i przegrzał, więc nie wiem, o co tutaj chodzi. Dlatego przełączyłem na jakość HD, żeby się co chwilę nie denerwować. Postaram się to ogarnąć, żeby jakość filmików była lepsza. Dobra, silikon oczywiście będę ściągać kosteczką do silikonów. Dokładnie jest to kostka z firmy Tytan i będę to ściągać tym kształtem o numerze 4. Z racji tego, że musiałem zachować delikatną dylatację między panelem i panelem, żeby one nie były na styk, więc jest, powiedzmy, przynajmniej była delikatna szczelina. Dobra, ściągamy. Zobaczymy zaraz, jak mi to wyjdzie. No, nawet coś tam idzie. Dobra, teraz zdejmę tą taśmę całą. Teraz jeszcze wygładzę ten silikon. Mam taki specjalny płyn, kiedyś ktoś mi podesłał. I w sumie nie wiem, czy powinienem spsikać ten cały silikon, czy na kostkę, ale raczej spsikam sobie ten silikon. Na pewno wszystkiego przy tym silikonie nie robię poprawnie, tak mi się wydaje, takie mam przeczucie. Więc jeżeli wiecie, co robię nie tak, chociaż wychodzi elegancko, to dajcie mi znać, żebym wiedział na przyszłość, bo w łazience też będę musiał silikonować.
Nie no, jestem bardzo zadowolony z tego, co wyszło. Już wam pokazuję z bliska. No to uda mi się wcisnąć ten aparat. Nie wiem, czy coś widać, czy nie widać. Tak to wyszło. Ale i tak tego prawdopodobnie nie będzie widać. Dobra, bierzemy się za następne czynności. Dobra, to teraz wam pokażę jeden z baboli, który zrobiłem, a mianowicie, jak widzicie, tam po prawej stronie przy drzwiach jest puszka do oświetlenia. A po lewej stronie, nie wiem czemu, zrobiłem sobie gniazdko, zamiast to zrobić w jednej linii przy drzwiach. Nie wiem, co mną wtedy kierowało, ale podejrzewam, że musiały być to jakieś silne, bliżej nieokreślone <clears throat> emocje. A mało tego, jeszcze tamta puszka jest zrobiona w pionie. I też nie wiem, czemu ją tak zrobiłem, skoro wszystkie na pozostałym mieszkaniu mam w poziomie. No są rzeczy, które filozofom się nie śniły. O kurde. W końcu się udało. I teraz muszę przepchać tam linkę, kurde. Mam nadzieję, że się uda to bez problemu i nie będę musiał jakimś drutem sobie radzić. Więc dobra, wyciągam te wiertło. <laughs> Jak to się mówi, mały, ale wariat. <laughs> Tam pod sufitem to dopiero jest gorąco. Dobra, odnośnie LEDów. Będą one tutaj jednokolorowe, prawdopodobnie barwa będzie zimna, tą barwę sobie jeszcze dobiorę, ale w każdym razie, jeżeli montuję zawsze LEDy w jednym kolorze, nie są to RGB czy RGB white, to wystarczy kabel dwużyłowy. I ja najczęściej właśnie korzystam ze skrętki o przekroju, tak? To się chyba skrętka nazywa. O przekroju 2 razy 0,75, bo optymalnie mi się to później lutuje do taśmy LEDowej. Jeżeli na przykład chcecie zamontować taśmy LED RGB white, czyli kolorowe z białym światłem, to jak dobrze pamiętam, tam jest potrzebny kabel z 5 żyłami, żeby to wszystko polutować. Dobra, próbuję to przepchać. Trzymajcie kciuki, żeby się udało bezproblemowo. Teoretycznie jak się gdzieś tam nie sklinuje, to raczej się uda. I bardzo sobie tego życzę. Tak to jest, zamiast to zrobić, kurde, wcześniej, albo nawet puścić pod tą zabudową tutaj tego podciągu, co robiłem, to nie, po co? Po co myśleć o takich rzeczach u siebie na mieszkaniu? Zrobi się. Nie no, spoko, wchodzi póki co na lajcie. No chyba się uda. Chyba nie będzie tak źle, jak podejrzewałem.
Dobra. Chyba to mamy. Dobra, to sobie tu na razie zostawię. A może Wam pokażę jeszcze jeden patent. W sumie pewnie wśród elektryków jest znany, aczkolwiek nie wiem, bo w sumie ja sobie tak to rozkminiałem, jak robiłem tutaj elektrykę na suficie. To po prostu wziąłem kawałek żyły tam z kabla, nie wiem, półtorówki czy 2,5 od przekroju. O to mi dokładnie chodzi. Na kołek wbity, no i dzięki temu jak dokładałem kable, mogłem sobie odkręcać, dokręcać i teraz też w sumie jak będę jeszcze tą linkę ciągnąć, to sobie zaraz ją podczepię. Zrobiłem tutaj otwór wiertłem do metalu dwunastką, żeby przerzucić sobie tą linkę właśnie, bo stąd będzie wychodziło mi zasilanie do LEDa. I teraz po odwierceniu tego otworu nożykiem sobie graduję wszystkie ostre krawędzie, żeby nie było żadnych zadziorów. A z racji tego, że muszę mieć tutaj luz na tym kablu, żeby go później sobie na spokojnie odciągnąć i żeby móc wlutować taśmę i tak dalej, a przyszłościowo jak się LED przepali też, żeby na spokojnie to odlutować, lutować nowy kabel, to też przyda się, żeby było trochę zapasu. No i teraz jeszcze, żeby przypadkiem gdzieś tam nie zadrzeć tego kabla, jak on tam w przyszłości będzie szorowany, no to używam sobie akurat w tym wypadku taśmy akustycznej. To jest taka taśma piankowa do obklejania profilów w suchej zabudowie. I go wklejam właśnie, sobie wklejam tą taśmę tutaj na tą blachę, żeby tam nic złego mi się nie działo i w razie czego właśnie ten otulina kabla będzie zabezpieczona przed jakimś tam powiedzmy przerwaniem. Mam wklejoną, teraz sobie to przebiję na wylot. Tutaj, tutaj. O. Kabel poprowadzimy tutaj. I gra i trąbi. Mam tutaj dość spory zapas i bez problemu będę mógł sobie go tutaj później wsunąć, no nie? A tak to wygląda z bliska. Tutaj jeszcze sobie rozciąłem ten profil z racji tego, że muszę dołożyć tutaj CDK. Jakbym miał tą blaszkę w ten sposób, no to mogłoby gdzieś tam później to zadzierać przy wyciskaniu. A więc tak to zostawiam, nic z tym złego się nie będzie działo. To zaraz sobie dorzucę jeszcze jednego CDK, żeby mieć do czego złapać płytę, jak już będę ją kręcił. A żeby zrobić sobie spokojny dostęp do transformatora, wymyśliłem sobie takie zastosowanie, że mam taką kratkę wentylacyjną. No i teraz muszę po prostu wyciąć tutaj miejsce na nią. Ona w sumie i tak za bardzo nie będzie widoczna, ale z racji tego, że mam tu dosyć mało miejsca, to muszę tak to zrobić, żeby ten kawałek profila tylko został jako podparcie dołu tej kratki, no i resztę wyciąć. Niestety nie mam tutaj nożyc prawych i lewych do blachy, więc będę musiał to pociąć flexem i jakoś pokombinować. No będzie trochę rzeźby, ale damy radę.
Przydałaby mi się wkrętarka kątowa i też nie wiem, czy ją tutaj mam, kurde. Mam tutaj wkręta, przydałby się go wykręcić, złapać ten profil tutaj jak najbliżej brzegu cięcia i tak samo tutaj. Dobra, idę na poszukiwania. Nie no dobra, nie będę tego dzisiaj robić i kombinować jak koń pod górę. Jutro sobie przywiozę potrzebne narzędzia i zrobię to jutro. Póki co zabieram się za inne elementy. No i z jednym z takich elementów z całą pewnością jest brak kabla na oświetlenie w tym miejscu. W sumie wiem, czemu tego nie zrobiłem, jak robiłem zabudowę, bo koncepcja była inna, nad łóżkiem miały schodzić dwie lampy, ale teraz się koncepcja zmieniła i muszę to przepuścić tutaj kabel. Najgorsze jest tam, że jest tam stelaż w środku i nie wiem, gdzie mam w ogóle zdjęcia z tej zabudowy, więc będę musiał tam od boku zrobić otwór, poświecić, poszukać, poszperać i przeciągnąć kabel. Mam nadzieję, że się uda to w miarę zrobić bezproblemowo. Ok, włączę sobie latarkę i postaramy się wcelować w ten otwór, który wywierciłem w tym suficie z panelami. Zagnę sobie tutaj ten kabel. Jakoś strasznie daleko ten otwór nie jest, więc może akurat się uda. O Jezus. Udało się? Ale zarąbiście. No spoko. Poszło łatwiej niż myślałem. To teraz sobie go muszę przeciągnąć, żeby nie był zbyt luźny. No i gra i trąbi. Teraz muszę uciąć ten kabel, kurde. Z 2,5 metra kabla jeszcze mi zostanie. Bogactwo. No ja ogólnie się śmieję, bo ostatniego czasu strasznie materiałów w sumie przez ostatnie 2 lata podrożały. Na szczęście robiłem tutaj te wszystkie instalacje za czasów, kiedy kabel był bardzo tani. I teraz jak te nadmiary kabli, kurde, pozbieram, na koniec sprzedam, to może jeszcze coś zarobię. Dobra, mamy kolejny dzień zmagań, dowiozłem sobie rzeczy, które będę miał dzisiaj potrzebne. No i w pierwszej kolejności, tak jak mówiłem wcześniej, muszę sobie powkręcać tutaj wkręty, żeby ten profil ładnie wyciąć. Do tego celu użyję sobie takiej wkrętarki z nakładką kątową. Ogólnie jest to normalna wkrętarka, ma ona tutaj różne dedykowane nakładki i plusem jej zdecydowanie jest to, że no jest po prostu to połączenie sztywne. Są różnego rodzaju różne nakładki, ale no wtedy trzeba trzymać to w dwóch rękach, plus jeszcze wkręta, no i czasami bywa to kłopotliwe. Dobra, kręcę te wkręty. Jednak mała zmiana planów, wytnę w całości ten profil przy użyciu szlifierki kątowej. No i wiadomo, jak się tnie szlifierką kątową, no to warto zakładać okulary, bo oczy mamy tylko jedne.
Ok, wyciąłem sobie tutaj miejsce w tej płycie na tą kratkę, żeby ona na sztywno sobie wchodziła, dzięki temu w przyszłości nie będzie mi wypadać. No i tutaj docelowo jeszcze będę musiał dwiema płytami zjechać. A dlaczego tak? To się dowiecie w następnym ujęciu, no bo oczywiście nie odbyło się bez baboli. Generalnie machnąłem się o grubość płyty i teraz, żeby tutaj ten gzyms, co będzie mi wychodził, była taka sama odległość między tą zabudową z paneli, tak jak tutaj, dodatkowo musiałem wykręcić jedną warstwę płyt na całym stelażu. Oczywiście nie wszędzie dałem całe płyty, bo tutaj z boku dałem paski, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Dokładnie chodzi o to, że pokręciłem sobie paski, żeby nie tracić całych płyt i niepotrzebnie obciążać ten stelaż, bo dwie warstwy płyty i tak nie są mi tutaj potrzebne. A w jaki sposób sobie potnę te paski na 6 cm? Oto takim obustronnym przecinakiem do płyt karton gipsowych. Zaraz Wam pokażę, jak to działa. Jeżeli Was interesuje ten temat, to zachęcam Was do obejrzenia filmu właśnie, który jest na moim kanale, w którym dokładnie omawiam te wszystkie rodzaje przecinaków i jakie warto kupić, a których lepiej unikać szerokim łukiem. Bardzo fajna i wygodna sprawa, tym bardziej jeżeli mamy jakieś powtarzalne elementy. Tutaj akurat trochę to powiedzmy kaleczę, ale z racji tego, że mam to na styropianie, jest niestabilnie i tak dalej, ale w normalnych warunkach bardzo fajnie się to tnie. Mam ocięty właśnie płytę karton gipsową z dwóch stron i wystarczy tylko zrobić chlaś i jest ucięte. No i jest jeszcze oczywiście jeden babole, niestety nie jestem w stanie tego objąć kamerą na jednym objęciu, ale już Wam pokazuję, o co chodzi. Tutaj z tej strony jest gzyms i płyta oczywiście będzie wystawać tutaj 5 cm i z tej strony jakieś 3-4 cm. Jeszcze zobaczę dokładnie na gotowo, ile ma być. Z racji tego, że miałem taki plan, żeby też z drugiej strony, tak jak idzie tutaj zabudowa, też tą płytę tutaj wystawić, to wszystko by się fajnie zgadzało, byłoby symetrycznie. Niestety koncepcja mi się zmieniła i tutaj to zakończę narożnikiem perforowanym. Nie będę z tej strony płyty wystawiać, przez co będzie ten gzyms węższy o 4 cm z tej strony. No już nic nie poradzę, mam nadzieję, że <laughs> będę mógł przez to spać spokojnie. I szczerze mówiąc, w życiu swojej karierze nie popełniłem tyle baboli, co na tej sypialni. Jak widzicie, już mam wszystkie płyty wykręcone, poobcinane nadmiary, poza tym jednym pionowym tutaj słupkiem. I zawsze robię tak, jak jest taka możliwość, żeby wystawić płytę przynajmniej te 3 cm, ponieważ jest to o wiele dla mnie wygodniejsze z racji tego, że nie muszę wtedy wszystkiego na milimetry rozmierzać. Zrobię sobie z nadmiarem, zamontuję płytę i wtedy właśnie od lasera sobie utnę idealnie do pionu. A przy okazji, skoro utnę tutaj kawałek płyty, który jest zezbrojony taśmą Kurt, to Wam pokażę, dlaczego właśnie zbroję wszystko taśmami papierowymi.
Ok, mam tutaj ten odpad 6 cm, który został zazbrojony taśmą Kurt. Teraz to przełamię, złożę z powrotem i <gasps> pęknięcia brak. Dlatego od zawsze powtarzam, że na mój chłopski rozum, jeżeli działam na taśmie papierowej albo tak jak w tym wypadku na taśmie Kurt, nie widzę sensu fazowania nieoryginalnych krawędzi, ponieważ zadaniem właśnie tego rodzaju taśm jest nieprzepuszczanie pęknięcia poza powierzchnię tej taśmy, pod warunkiem oczywiście, że wszystko zostało zrobione poprawnie. W planach na dzisiejszy odcinek miałem jeszcze pokazać, w jaki sposób tutaj mocuję drugą płytę, tak żeby docelowo ten gzyms był szeroki na 2,5 cm. Osobiście dla mnie to jest najbardziej optymalna szerokość, ponieważ szerokość jednej płyty jest trochę za mała, a na przykład 4 czy 5 cm już jest za szeroka. Ale niestety jestem tak padnięty, że już uciekam do domu, nie mam siły robić, a poza tym jeszcze muszę zmontować ten film, abyście w sobotę mieli co oglądać. Więc na pewno pokażę to w następnym odcinku oraz w jaki sposób to ładnie wykańczam, tak żeby było estetycznie i nic się z tym nie działo przez lata. No i oczywiście wiele innych dodatkowych rzeczy. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i do następnego.